Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam już szóste podejście do nagrania tego materiału. Pierwszy wyszedł chyba czterdzieści pięć minut, więc sądzę, żebyście usnęli, a nie obejrzeli do końca. Yy, nie będę tutaj się rozgadywał o wszystkich C V-kach, co do czego służy, ponieważ chyba nagram o tym osobny odcinek. Teraz krótko zwięźle na temat. Lokomotywę, którą dostajemy, mamy najczęściej na adresie trzecim. Jeżeli chcemy zmienić jej adres, postępujemy w następujący sposób. Wciskamy przycisk Mode, wybieramy cztery programowanie, wybieramy jeden adres lokomotywy. Pierwsza funkcja, czekajcie, przestań, żeby było lepiej. Pierwsza funkcja odczytuje nam adres lokomotywy naszej. W tym wypadku będzie to adres trzeci. Trzecia funkcja umożliwia wpisanie nowego adresu. Będzie to czterdzieści trzy czternaście. Lokomotywy bardzo często programuję i nadaję im adresy tak jak boczne numery tych lokomotyw. Ułatwia mi to potem identyfikację. czterdzieści trzy czternaście. I wciskamy dwójeczkę programowanie. Programowanie OK. Adres naszej lokomotywy został zmieniony. Możemy oczywiście odczytać, jeszcze raz potwierdzić, czyli wciskamy pierwszą opcję, czytamy. Adres naszej lokomotywy został zmieniony. czterdzieści trzy czternaście. Sprawdźmy. Sterownik już automatycznie wszedł w ten adres. Jeżeli Wam nie wejdzie, to zmiana adresu lokomotywy wybieramy przez wciśnięcie przycisku Lock, wpisanie nowego adresu i potwierdzenie tego enterkiem. Lokomotywa stoi, tor jest dociśnięty, sprawdzamy. Chodzi, chodzi. Nasza lokomotywa zaczęła chodzić. Mamy zmieniony adres i, jak to się mówi, ustawiony taki, jaki chcemy. Piko Smart Control umożliwia stworzenie dla każdej lokomotywy komórki pamięci, czyli przypisanie jej adresu indywidualnego, a także ikonki i nazwy. W jaki sposób to robimy? To są takie informacje A B C, czyli to w moim mniemaniu musi wykonać każda osoba, która po prostu ma ten system i kilka lokomotyw, bądź tylko jedną, ewentualnie kupiła coś nowego. Wybieramy przycisk Mode. Wybieramy opcję piątą, zmień dane lokomotywy.
Teraz, dlaczego tak jest? Nie pytajcie się mnie. Musimy wcisnąć jedną ze strzałeczek góra-dół, żeby to menu zostało podświetlone. Pierwsze. Idziemy od góry. Pierwsza pozycja, adres lokomotywy. W naszym wypadku czterdzieści trzy czternaście. Enter. Druga pozycja, symbol lokomotywy. Ja chcę, żeby moja lokomotywa była przedstawiona jak najbardziej podobnie. Będzie to lokomotywa sześcioosiowa. Sześcioosiowa, diesla. Robimy Enter. Trzecia pozycja, wybieramy to przez wciśnięcie trójeczki, czyli numeru tej pozycji, nazwa lokomotywa. To się dosyć akurat fajnie robi, czyli zaznaczamy, to będzie S, druga pozycja T. Dlaczego z drugiej strony w dobie smartfonów nie możemy wpisać tego z klawiatury, nie wiem, ale jak gdyby nie ja, nie ja to, nie ja decydu-, nie ja decyduję o tym, nie ja to programowałem. cztery, trzy, mamy gdzieś tu symbole, mamy, chyba są dalej, pyk, czterdzieści trzy, czternaście. Czwarta to zmień ikonę funkcyjne, o tym nagram kolejny odcinek, bo to jest dopasowanie poszczególnych funkcji kontrolera do dźwięków, do funkcji lokomotywy. I piątka to ilość kroków, czyli ile kroków lokomotywy, ile kroków prędkości lokomotywa ma w każdą stronę. Jak będzie to dwadzieścia osiem, to w każdą stronę ma dwadzieścia osiem różnych kroków prędkości następujących po sobie. Proponuję tej funkcji nie zmieniać. Teraz bardzo ważne. Całość potwierdzamy Enterem, jeszcze raz Enterem i nasza lokomotywa jest dodana. Mamy w tej chwili symbol lokomotywy, nazwę lokomotywy i adres lokomotywy. Ciach. Działa. To uważam za podstawowe programowanie kontrolera Smart Controller, które każdy z nas musi yy, odbyć, które każdy z nas musi zrobić do swojej indywidualnej kolekcji lokomotyw. Co do numerów, wybieracie je sami, ja proponuję numerami bocznymi. Gorzej, jeżeli mamy lokomotywy dwie o takim samym numerze, ale to już zależy tylko od Was. Starałem się Wam to przedstawić jak najkrócej tylko mogłem. Yy, tak jak powiedziałem, poprzednie odcinki miały po trzydzieści czterdzieści minut i byście usnęli, zanim to obejrzelibyście. Więc to jest część pierwsza. Wprowadzanie lokomotywy do pamięci kontrolera. Cześć, pozdrawiam.